Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Witam na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop tygodniowy dla znaków wodnych Raka, Skorpiona, Ryb od siedemnastego do dwudziestego trzeciego listopada. Zaczynamy od Raka, tarot i karty Lenormand. Zaczynamy. Zobaczmy, co u Raka. Ja przypominam, do kart siedemnastego do dwudziestego trzeciego listopada. No i dobrze, zobaczymy tutaj, moi drodzy. Dużo pracy. No właśnie, żeby ta praca chociaż się opłaciła. Tak, poniedziałek są jakieś oczekiwania, troszeczkę smutków idzie z przeszłości. Możecie się zamartwiać, tak? Szukacie czegoś nowego dla siebie, moi drodzy. Na pewno ten dzień będzie takim, moi drodzy, troszeczkę ograniczeniem, oczekiwaniem i może być ciut smutniejszy. Ale we wtorek już tutaj na to, co czekacie, spełni się i niezależnie, czy to będzie jakaś nauka, dokształcanie właśnie, czy też ważne rozmowy, to macie bardzo dużą ochronę i wszystko Wam się powiedzie, jakieś spotkania z lekarzami, rozmowy z profesorami. No, taki uduchowiony dzień, naprawdę będą osoby pomocne. W środę umiarkowanie dążycie, moi kochani, aby zorganizować, posprzątać w swoim otoczeniu. Bardzo możliwe, że będziecie się oczyszczać. Nawet ja bym powiedziała, że tutaj jest chęć zrobienia takich naprawdę porządków życiowych i myślę, że pokrótce się to uda. Ja wierzę w Was i oczywiście trzymam za Was kciuki, żebyście to w końcu zrobili. Też ja myślę, że jest tutaj osoba, która przyjdzie do Was albo z przeprosinami, albo też nowa osoba. W czwartek jest dużo pracy i taki dzień stabilny zawodowo, także dobrze, cały dzień wypełniony i dodatkowo robicie jakieś plany, strategie, co tutaj do dalszego działania. W piątek dalszy ciąg pracy, ale też myślę, że jest dobry moment na to, aby odzyskać jakieś finanse, no, które gdzieś się może zawieruszyły po drodze. Też, kochani, no tutaj będziecie zbierać owoce swojej pracy. Sobota, mężczyzna, który pojawi się, będzie bardzo taki dynamiczny, żywioł ognia, zadbany, możliwa rozmowa, randka nawet, także też nie będzie czasu na to, żeby tak naprawdę nudzić się. Wszystko się będzie układać. I niedziela, zadbacie o siebie, możliwe spotkanie też z przyjaciółką, Też będziecie, moi drodzy, tak naprawdę czuć się bardzo dobrze, komfortowo w swojej skórze. Może nowa fryzura, nowe jakieś makijaże, czy też kupicie sobie coś ładnego. Także, drogie raki, tu jest naprawdę tydzień zorganizowany. Pomimo obaw, które Was ogarną na początku tygodnia, nie ma się do czego przyczepić. W zdrowiu układ moczowo-nerkowy, układ hormonalny, ale także drobne jakieś sprawy przeziębieniowe, możliwe, że dolegliwości w dolnej części kręgosłupa, ale też sprawy, moi drodzy, dermatologiczne, drobne wysypki. No tutaj coś się wyjaśni, moi kochani, będziecie się właśnie bać tej konfrontacji, ale tak naprawdę ta konfrontacja okaże się sukcesem. Także nie martwcie się, zobaczycie w świetle niektórych osób, niektóre osoby fałszywa, po prostu zobaczycie w świetle takim, jak powinniście zobaczyć, że ktoś może być tak naprawdę no, niezbyt przyjazny, ktoś pokaże drugą twarz, ale i tak będzie to dla Was sukces. Nie wiem dlaczego, ale coś się wyjaśni. Kto może był właśnie nieżyczliwy, kto kopał pod Wami dołki. Także tak to wygląda. I ja Wam dziękuję, kochani, i przechodzimy teraz do Skorpiona. Drogie skorpionki, od siedemnastego do dwudziestego trzeciego listopada to jest Wasz oczywiście tydzień urodzinowy. Ja Wam życzę wszystkiego najlepszego tym skorpionom, które obchodzą, moi drodzy, urodziny. No dobrze, zobaczmy, jak to wszystko tutaj wyjdzie w tym Waszym tygodniu. Poniedziałek, tu, kochani, są jakieś problemy ze snem, obawy co do przyszłości. Czymś się będzie skorpion stresował i może mieć problemy ze snem, ale szybko się ogarniecie. We wtorek bardzo dobra współpraca. Po takim poniedziałkowym strachu już nie będzie śladu. We wtorek jest miłość, szacunek i wspólne podejmowanie decyzji. Bardzo ładnie to wygląda. Także możecie być zaproszeni nawet na jakąś randkę. W środę nauka, dokształcanie, wiedza, Możliwe, że będziecie czytać jakąś książkę, będziecie gdzieś uczestniczyć w jakimś szkoleniu. Także tutaj wszystko to, co związane jest z dociekliwością, wyjaśni się być może jakaś sprawa ważna. No tutaj, moi drodzy, dużo tej nauki i nowych projektów. W czwartek nowe projekty, nowe pomysły, sprawy urzędowe, które się wyjaśnią być może. To, co było zablokowane, przyjdzie do Was w końcu jakieś odrodzenie i myślę, że nowe projekty. Tak jak powiedziałam, też, moi drodzy, będziecie w jakimś dużym skupisku. Może to być urząd, właśnie sąd albo gdzieś nawet lotnisko. W piątek, kochani, ja bym powiedziała, no niektórzy mogą być na koncercie muzycznym też. W piątek jest już bardzo dobry czas, kochani, na to, żebyście wyrównali swoją energię, otrzymacie jakieś pieniądze, może nawet niespodziewane i będzie zadowolenie. Też ktoś Wam poświęci swój czas, Wy oczywiście jakiś prezent też uzyskacie, będziecie hojni dla innych, także tutaj karta dawania i brania w tym tygodniu bardzo ładnie, dwie szóstki. Sobota, powrót do spraw, sytuacji, osób, jest jakieś wyjaśnienie, coś się dzieje, wracacie z powrotem w miejscach, w których kiedyś byliście. Możliwe właśnie, że coś się wyjaśni, jakaś tajemnica, bo tu przy arcykapłance ta kapłanka w niedzielę też mówi o rozmowach, o powrotach, o wyjaśnieniu. Bardzo ważna rozmowa może być z kobietą. No tutaj ten tydzień, moi kochani, jest dobry i ważny, bo na siedem kart mamy aż pięć arkan głównych, czyli decydujący tydzień przełomowy w ważnych sprawach życiowych, urzędowych, zawodowych. W zdrowiu podwójne narządy, oczy, uszy szczególnie. Uważajcie na wirusy i bakterie. Dobrze. No widzicie, mówimy o urzędzie i jest urząd, jest powodzenie, moi drodzy. I tutaj dużo rozmów, plotki. Także pewne sprawy się wyjaśnią, moi drodzy, i myślę, że czeka Was albo ważna rozmowa, albo jakieś spotkanie. No tutaj możliwe, że nowy rozdział się pokazuje przed Wami. Także życzę Wam powodzenia w sprawach zawodowych, urzędowych czy szkolnych i przede wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Bo tutaj jest dzień urodzinowy dla skorpionów i ryby. Przechodzimy do ryb od siedemnastego do dwudziestego trzeciego listopada. Zobaczmy, co u Was. Dobrze, drogie rybki. Także bardzo się zapowiada dynamicznie i gorąco.
Poniedziałek, dynamizm, rozmowy, spotkania, jakieś wiadomości, dużo osób koło Was. Możecie też planować jakąś podróż samolotem na przykład. Uważajcie na rozrzutność, również we wtorek. Tutaj koło Was mogą być duże pieniądze, ale też stresy z tego powodu. Toksyczne osoby, które są, mogą być, moi drodzy, kontrolujące, denerwujące. Bo tutaj też jest, moi drodzy, w środę również taki chaos. Ktoś przybywa nagle, robi zamieszanie. Tu sprawy urzędowe, jakieś pisma na środę się szykują, ale to będzie tak naprawdę trwało moment. Wywróci Wam ktoś być może tutaj życie do góry nogami i w czwartek już będzie spokój. Także pilnujcie, moi drodzy, swoich dokumentów, żeby nie zagubić w tym tygodniu. W czwartek empatyczna kobieta, bardzo zaradna, która będzie pomocna w różnych sprawach. I piątek, kochani, ja myślę, że też będziecie świętować jakiś sukces swój, dokonacie jakiejś zmiany, z powrotem spotkacie te osoby, spotkacie się z tymi osobami, z którymi lubicie spędzać czas i będzie bardzo przyjemnie. W sobotę również <coughs> bardzo duża, dobra współpraca. Oczywiście dużo obowiązków domowych, zawodowych i tak dalej, ale tak naprawdę każdy będzie chciał z Wami współpracować. Mogą się trafić nadgodziny w tą sobotę. I niedziela czeka Was ważna rozmowa, jakaś decyzja do podjęcia, sprawy, które no, będzie trzeba wyjaśniać. Mało emocjonalny dzień, bardziej praktyczna ta niedziela i która tak naprawdę przyniesie jakieś rozwiązanie w ważnej sprawie. Ja myślę, kochani, że tutaj tak naprawdę w zdrowiu musicie uważać na pęcherz moczowy, przeziębienia, bóle głowy mogą być, stany podgorączkowe, też kości, plecy i szczególnie dolny odcinek kręgosłupa. Może być gorączka, może być wysokie ciśnienie. O, fałszywy lis. Ale też, kochani, tutaj Lenormand mówi o tym, że poprzez jakąś osobę, która będzie fałszywa, Osiągniecie sukces, swój spokój. Ktoś w końcu tak naprawdę zdemaskuje się, ktoś odejdzie od Was, jakaś ciężka, trudna energia, fałszywa osoba albo fałszywa sytuacja po prostu odejdzie i będziecie świętować sukces. Także, kochani, pozdrawiam bardzo serdecznie i życzę samych sukcesów. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.